Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek, 25 marca i obchodzimy dzisiaj uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie, czyli moment wcielenia Syna Bożego, moment, kiedy Maryja poczęła w swym łonie Syna, tak, poczęła w swym łonie Jezusa Chrystusa, swojego Syna i Syna Bożego, kiedy Słowo stało się ciałem. To jest dzisiaj właśnie ten moment, ten dzień, to wydarzenie. To właśnie jest ten moment, kiedy Bóg fizycznie, osobiście wszedł w historię ludzką, w historię świata i już nigdy się nie wycofał. Tak, już nigdy nie odszedł. Jest Emanuelem, Bogiem z nami, jest z nami aż do skończenia świata. No właśnie dlatego, że sami sobie nie poradzimy. <laughs> Właśnie dlatego z nami jest. Dlatego Pan jest z nami, jak za chwilę usłyszymy w Ewangelii. No bo sami sobie nie poradzimy. Tylko właśnie pytanie jest, czy my wiemy, że sobie sami nie poradzimy. Dobrze, więc oczywiście dzisiejsza liturgia słowa odsyła nas do opisu zwiastowania, czyli Łukasza, pierwszy rozdział, 26-38. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna, jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Właśnie bardzo mi się dzisiaj rzuca właśnie ten temat, czy stwierdzenie pełna łaski, to, że Maryja znalazła łaskę u Boga, prawda? Pełna łaski, kecharitomene, to jest takie participium, imiesłów bierny, czasu przeszłego, perfekt takiego, nie? To coś, co się zdarzyło i trwa. Coś, co się wydarzyło i trwa, coś, co zostało zrobione z Maryją i co wciąż trwa, co jest jakby nieustannie to się dokonuje, nieustannie trwa, to się dokonało i skutki tego trwają wciąż i Maryja tego doświadcza, tylko chyba nie bardzo wiedziała sama, że <laughs> doświadcza i trzeba było anioła, żeby jej otworzył oczy na to. Właśnie tak prawdopodobnie tu Maryja za bardzo nie wiedziała, że jest pełna łaski, że jest niepokalanie poczęta. Za bardzo sama z siebie no tego może nie wiedziała i być może dopiero właśnie w scenie zwiastowania o tym się dowiedziała. No ale to są takie spekulacje trochę. Na pewno była zwykłą dziewczyną. Właśnie ten wstęp, że Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei. Już pierwsza wzmianka, do miasta w Galilei. Galilea taka kraina bardzo pogardzana, najgorsza, prawda, w Izraelu, tam najgorsi ludzie mieszkali z punktu widzenia mieszkańców Jerozolimy, którzy się oczywiście uważali za najlepszych. Jerozolima, Judea, no to jest sedno, prawda, Izraela. Tu mieszkali ci najlepsi, najszlachetniejsi, tu elity żydowskie, prawda, tu świątynia, tu kult właśnie, tu centrum, prawda, tutaj mamy Pana Boga, pod ramię go trzymamy, nie? I my tu jesteśmy najlepsi, a Galilea właśnie, Galilea pogan, nie, prawda, ciemnota i tak dalej, nie, że to Galilejczycy, prawda, no i później nawet w dyskusji z Nikodemem, kiedy w Sanhedrynie toczyła się dyskusja na temat Jezusa, kiedy tam Nikodem próbował przekonać, że no może warto tego Jezusa chociaż wysłuchać, zanim go ocenimy, no to właśnie go wyśmiali, że już z Galilei, jakiś prorok z Galilei, gdzie tam z Galilei, nie? Prawda, jeszcze z Nazaretu, więc no to jest właśnie Galilea, nie? I teraz jeszcze do Nazaretu, no to dziura taka w Galilei, że Galilea ogólnie taki zaścianek, a tu w tym zaścianku jeszcze największa dziura, do tego stopnia wiocha ten Nazaret, że nawet nie zawsze wymieniano Nazaret w spisach miejscowości, do tego stopnia dziura. Nie? Że tak jak też w Polsce na przykład są takie miejscowości tak małe, tak nieznaczące, że nie na wszystkich mapach są. Że jak mapa jest bardziej szczegółowa, to jest, a tak na bardziej takich ogólnych to już po co, nie? Właśnie do Nazaretu, prawda, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, z rodu, który właściwie już nic nie znaczył w tamtych czasach. Prawda? Józef, zwykły cieśla, prawda, no i jego żona, dziewica poślubiona Józefowi. Wszystko jest bardzo przeciętne, bardzo zwyczajne, bardzo nienadzwyczajne. Właśnie takie, nie? Szarobure z naszego ludzkiego punktu widzenia. I właśnie tam przychodzi anioł od Boga z orędziem niezwykłym. Kecharitomene, to jest właśnie ten imiesłów bierny.
Prawda, czasu perfekt, nie? Kecharitomene, prawda, to się z tobą stało i trwa, Bóg to z tobą zrobił. Nie? Kecharitomene, pełna łaski, tak to jest tłumaczone, nie? Czy ułaskawiona, obłaskawiona, przemieniona przez łaskę, przełaskawiona. No tak, takie konstrukcje trzeba by tworzyć w języku polskim, żeby oddać dokładnie, co znaczy kecharitomene. I teraz właśnie bardzo mnie to nosi dzisiaj to stwierdzenie pełna łaski, nie? Że nic nie wskazuje na to, żeby to była osoba jakaś nadzwyczajna, pełna łaski, prawda? Właśnie dlatego mówię o tym wstępie do dzisiejszej Ewangelii, że ten wstęp po pierwsze buduje atmosferę właśnie takiej bardzo zwyczajności, nienadzwyczajności, takiej wielkiej, wielkiej nienadzwyczajności, nagle pełna łaski, prawda? Nic na to nie wskazuje, jednak pełna łaski. I tak myślę dzisiaj o ułaskawieniu właśnie, że ja dzisiaj doświadczam, że dzisiaj ja jestem pełen łaski. I że Syn Boży w ogóle przyszedł na świat, w ogóle stanął przed nami. Po to chodzimy na Eucharystię, po to Go spotykamy w Jego ciele, w Jego krwi, prawda? Fizycznie Go spotykamy. Po to się to wszystko dzieje, po to ukrzyżowanie, męka, śmierć, zmartwychwstanie, zesłanie Ducha Świętego, po to jest to wszystko, żeby nam otworzyć oczy właśnie na to, że my wszyscy jesteśmy pełni łaski. Dzisiaj jestem pełen łaski, dzisiaj jestem ułaskawiony. Tak, dzisiaj doświadczam ułaskawienia. Jestem potomstwem z natury zasługującym na gniew, na śmierć. Jestem obciążony grzechem Adama, zapłatą za grzech jest śmierć. Powinienem wrócić do prochu, z którego zostałem wzięty. A dzisiaj zostałem ułaskawiony, wyrok nie został wykonany. Dzisiaj wyrok nie został wykonany, dzisiaj żyję. I w Chrystusie Bóg pokazał, że wylał tą łaskę na nas wszystkich, wszystkich ułaskawił. To znaczy odwołał wszystkie wyroki. Jezus wziął na siebie wyrok po to, żebyśmy my byli pełni łaski. Tak, moje życie, moje dzisiejsze życie, ta chwila mojego życia jest doświadczeniem pełni łaski Boga. W tej chwili doświadczam, że jestem pełen łaski, nie? Jestem ułaskawiony, ułaskawiony, żyję, jestem, istnieję. Jestem zaproszony do bycia dzieckiem Boga. Nie? Syn Boga traktuje mnie jak brata. Utożsamia się ze mną, solidaryzuje się ze mną do tego stopnia, że wchodzi w mój los, w moją codzienność, prawda? W moje doświadczenia, bierze to wszystko na siebie, moje ciężary, moje bóle, moje niepowodzenia, moje wyroki bierze na siebie, żebym ja żył, żebym ja istniał, żeby mnie przekonać, jak bardzo widzi we mnie swego brata, jak bardzo Ojciec widzi we mnie swoje dziecko, że jestem dziś ułaskawiony, pełen łaski. Jestem obdarowany pełnią łaski, pełnią miłości Boga. Nie brakuje mi ani kropli miłości Boga, ani kropli łaski mi nie brakuje, bo jestem, bo żyję. Żeby człowiek żył, istniał, to potrzebuje mieć całą miłość Boga, tylko myśmy o tym zapomnieli. Straciliśmy umiejętność czytania naszego istnienia, naszego życia.
Prawda? Że moje życie jest doświadczeniem nieustannego ułaskawienia, nieustannego skazywania na życie, tak mówiąc brzydko. Że Bóg nieustannie, chwila po chwili wydaje wyrok na mnie. I wyrok Boga brzmi: wart życia, wart miłości. Właśnie i w tym sensie jestem pełen łaski, pełen miłości Boga. Mam całą miłość Boga, jestem kochany. W tej chwili jestem kochany do tego stopnia, że w oczach Boga jestem wart życia. I to wart życia Jego Syna, który oddaje życie po to, żebym ja żył, prawda? Który oddaje życie po to, żebym ja żył, bo ja jestem radością Ojca i Synowi zależy na radości Ojca do tego stopnia, że poświęca samego siebie, żebym ja żył, żeby Ojciec miał radość ze mnie, z odnalezionego dziecka, które się pogubiło. Ułaskawienie, pełnia łaski. Jestem pełen łaski, pełen łaski. Właśnie, i to jest właśnie naprawienie wszystkiego, co popsuł grzech pierworodny. No myśmy uznali, że przez grzech pierworodny wszystko straciliśmy, no i musimy sobie radzić tak, jak potrafimy. A Jezus przychodzi nam pokazać, że nic nie straciliśmy. I pierwsza, która się dowiaduje o tym, że ma wszystko, ma pełnię łaski. Pełnię łaski, która ją przemienia, która ją prowadzi, że znalazła łaskę u Pana. To jest Maryja. I Maryja bez zastrzeżeń w to uwierzyła, poddała się tej łasce do końca, poddała się miłości, pozwoliła się Bogu kochać tak, jak Bóg ją chce kochać. Pozwoliła się ułaskawiać, prawda, obdarowywać łaską dzień po dniu, tak jak Bóg chciał ją obdarować. Tak jak Bóg chciał ją tą łaską obdarować. Natomiast my nie wierzymy, że jesteśmy pełni łaski, bo nie jest po naszemu. Bo my mamy swoje wyobrażenia, jak ta łaska powinna przyjść. Bo my mamy swoje wyobrażenia, jak Bóg powinien nas kochać. I kiedy nie są spełnione moje wyobrażenia, to uważam, że nie dostałem łaski, że brakuje mi czegoś. Kiedy Bóg nie kocha mnie tak, jak ja to sobie wyobrażam, to uważam, że mnie nie kocha. I to też rzutuje na nasze relacje wzajemne, nie? Że kiedy ty nie robisz tego, co ja oczekuję, nie kochasz mnie tak, jak ja sobie wyobrażam, to wątpię w tą twoją miłość, nie? Prawda? Poza tym mam problemy z poczuciem wartości, to pozostawił we mnie grzech pierworodny. Mam problemy z poczuciem godności, mam problemy z uznaniem tego, że warto mnie kochać, że to jest możliwe, żeby mnie kochać, żeby kochać mnie aż tak. I to jest w relacji pionowej z Bogiem, ale poziomej też między nami. Nie? Jak to jest możliwe, żeby mnie kochać aż tak? A tu zobaczcie, Maryja, zwykła dziewczyna, poślubiona zwykłemu cieśli ze zwykłego Nazaretu w zwykłej Galilei, ona po prostu uwierzyła, nie? Znalazła łaskę u Pana, w jakim sensie znalazła? Bo po prostu uwierzyła i tym się będzie zachwycała Elżbieta, błogosławiona, która uwierzyła, nie? Uwierzyła, po prostu uwierzyła Panu. Uwierzyła Panu, że ma całą Jego miłość, całą Jego łaskę. Uwierzyła, że tej miłości nigdy jej nie braknie, że ten strumień nigdy się nie skończy.
Prawda? I teraz Jezus umiera na krzyżu, daje sobie przebić serce i z tego serca wypływają strumienie krwi i wody, co bardzo skrupulatnie podkreśla święty Jan w swojej Ewangelii, żeby nas przekonać, że nigdy nam tego nie braknie, że mamy pełnię łaski, nigdy nie zostaniemy tej łaski pozbawieni. Że nasz problem nie jest w tym, żeby właśnie się dołować i w ogóle i pielęgnować sobie poczucie, że jestem nie wart miłości, że nie da się mnie kochać. Mój problem jest nie w tym, żeby sobie tam zastanawiać się, czy można mnie kochać aż tak, tylko żebym zobaczył, jak jestem kochany i w to uwierzył tak jak Maryja. Że jestem pełen łaski, to znaczy wart pełnej miłości Boga, pełnej miłości Trójcy Świętej wyznanej mi w Chrystusie. Wyznanej mi w Chrystusie. I żebym dał się kochać tak, jak Bóg chce mnie kochać. Poddał się tej miłości, przestał dyskutować, wariować, prawda? Walczyć, prawda? Przestał zabijać, odpychać, prawda? Dystansować się, stawiać granice, warunki. Tylko pozwolił, żeby ta pełnia łaski, pełnia miłości Boga działała we mnie, w moim życiu. I wtedy to się wszystko spełni, tak jak się spełniło w życiu Maryi. Właśnie tak mnie nosi ten temat właśnie, kecharitomene, pełna łaski, która znalazła łaskę u Boga. Właśnie chodzi o to, że każdy z nas uwierzył, że jest pełen łaski, jestem wart tego, żeby mnie kochać. Żeby kochać mnie aż tak, nie? Żeby kochać mnie aż tak, jak kocha mnie Bóg. Jestem wart takiej miłości, mam taką miłość. Nie muszę się pocić, trudzić, nie wiadomo co. Chodzi o to, żebym wreszcie uwierzył i pozwolił się kochać, pozwolił się obdarowywać, pozwolił, żeby Bóg zatroszczył się i poprowadził mnie w mojej codzienności tak, jak On chce. I to nie jest ważne, że jestem zwyczajnym człowiekiem, że mam swoje słabości, nieporadności, że mam swoją historię. Dzisiaj jestem pełen łaski. I to mało tego, im trudniejsza jest moja historia, tym większy powinien być zachwyt, że dziś żyję, jestem, że mam całą miłość Boga. Ja z taką trudną historią, ja taki zwykły, ja taki potrzaskany. Właśnie dziś mam życie, dziś żyję. To znaczy mam pełnię łaski Boga, pełnię miłości Boga, mam Boga, który w Chrystusie mi się dał, jest Bogiem ze mną, po to, żebym ja żył. Prawda? To jest to doświadczenie. Więc warto modlić się dziś o to, żebyśmy w to uwierzyli, a to wtedy nas uspokoi, kiedy uwierzymy w miłość, uwierzymy, że jesteśmy kochani, że to jesteśmy kochani aż tak, kiedy po prostu w to uwierzymy. Uwierzymy, że miłości nigdy nam nie braknie. Wtedy nas to uspokoi, ukoi, utuli i wyzwoli do tego, żebyśmy się dziś radowali tą pełnią łaski, którą Bóg daje nam dzisiaj. I żebyśmy się między sobą tą pełnią łaski dzielili. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.